Doberek. Albo wieczorek. No, powiem wam, że dzisiaj było ciężko. Ciężko wstać. Tak. Nie, nie wstawaj. Cię trochę noga boli, coś tam. Poleż sobie. No, tak to właśnie jest. Tak znienacka chciałoby zaatakować. No ale powiedziałem sobie, no przecież muszę. Chociaż sobie powolutku przydreptam. Popatrzę na nie. Powiem tym schodom, jakie bardzo kocham i wielbię. No i teraz jak tu jestem, no to aż żal nie wejść, nie? To wchodzę. Wchodzę. Tak jest. Tak jest. Na Teuptatesa i Belonosę. Tak jest. O ludzie, jak mi się nie chciało. O, fuck. Nie przeklinaj, nie przeklinaj, nie przeklinaj. Mój dobry kiedyś przyjaciel powiedział, że wiesz co, który trenował na siłowni i dbał o siebie, że tak naprawdę w życiu nie żałuję, że coś tam z czymś polecę. A to, że sobie zjem jakieś ciastko, czy to pizzę, czy tam trochę alkoholu poza poleci. Najgorsze, najgorsze kace moralne mam wtedy, gdy mogłem, a nie poszedłem na trening. Tak, i to jest, to jest prawda. Więc dzisiaj jestem szczęśliwy, że wyszedłem, że zrobiłem, choć mi się nie chciało, jak kotu się nie chciało. Na tej kanapie leżeć. Znaczy kotu się chce, mi też się chciało leżeć, a nie chciało się wstać. Wiecie, o co chodzi, nie? Dobra. Do kochani, drodzy misiaczki, życzę wam dobrego dnia, uśmiechu, radości i słodkości bez kalorii. Do zobaczenia.